Dzień dobry.
Dzień dobry.
W takich okolicznościach przyrody sobie idziemy w jedno miejsce, a wygląda tu fajnie.
Tak.
Nie idziemy na poszukiwania do lasku, tylko idziemy na poszukiwania do wody.
O tak. <laughs>
Czarna nie będzie wchodzić.
Nie.
Idziemy tylko na testy. Dobra, będziemy na miejscu, to się włączymy. Dziewiczy teren. Musicie mi uwierzyć, a tu jeszcze nikt nie kopał. Dobra, zobaczymy, co wyjdzie. Basia siedzi na brzegu, potem pokażę, opala się. No to lecimy. O, no co mogło być innego? Jest kapsel. Takie kamyczki tu są. Chrisu, pozdro, twoje sitko zostało użyte, żeby było widać. Chris zero trzynaście. Także pozdro, Krystian. Będziemy czesać. Dobra, do następnego. No i jest kapselek numer dwa. Masakra. No. I takie tutaj monetki wychodzą. Jest pięć ziko z P R L-u. osiemdziesiąty... Który? osiem cztery bodajże. Nie wyostrzy. osiem cztery. Jest piąteczka. P R L. Pozdrawiamy. Coś jest. O. Coś jest. Złotóweczka. P R L. Co by mogło być innego? Widać, nie widać? Widać. siedem cztery. Pozdrowionka. Idę na chwilę do Basi. Lekka przeprawa. Ciekawe, co robi. Proszę, widzicie ją, jak siedzi?
Ja sobie śmigam z wykrywaczem, a Basia z magnesikiem.
Nie.
Basia czyści kapselki, druciki, pierdołki, a ja na razie P R L. Dobrze. Lecimy dalej. Jest kombo. Jest jakieś kółeczko, a to pewnie będzie resztka od baterii. Masakra. Baterie są najbardziej potrzebne. Ładny sygnałek był. osiemnaście. Proszę. Jakieś okulary. Ale jaja. Plus dwadzieścia, plus dwieście pięćdziesiąt czegoś. Dobra. Sygnałek trzynaście, czternaście. Kopniemy. Zobaczymy, co to będzie ciekawego. Nie wiem, czy wykopane, czy nie. Ciekawe, ciekawe, czy wykopałem, czy nie. A jak nie wykopałem, to jeszcze raz. No i nic nie widać. Dobra. Następny sygnałek. Taterka. Dobra, no jak się nie wyczyści kąpieliska, to się nie znajdzie potem fajniejszych rzeczy. Do następnego. Co nałowiłaś ciekawego?
A, łuski, flaszkę, spineczkę starą, taką malutką.
Co? Tak?
Na kapsle. Coś mało, ale jest.
Mówisz, że się bawisz.
Bawię się, dobrze się bawię.
Dobra. No to kopiemy dalej. Co by mogło być innego w sitku? Jak znowu taterka. Oj, Bozie, Bozie. No takie to jest. Śmieci, śmieci, śmieci na razie. Trochę P R L-i. Basia, a powiedz, skąd mamy magnesik?
Od Artura Kaniowskiego.
Od Kaniowskiego pożyczyliśmy magnesik, żeby poczyścić trochę tutaj ten teren.
My, tak, spróbować. A jest tak ciepła woda, że ła.
No.
Przyjemnie.
Także Basia śmiga z magnesem. Na razie strój ma wyjściowy taki.
No dobry, no.
Nie chciała innego. Ale dobra, może kiedyś indziej. Do następnego.
Sygnał dziesięć. Przyczepimy. No niemożliwe. Tu było kombo jakieś straszne. Same taterki. Dobra. Do następnego. Basi skarby jak do tej pory.
Nie ma tego dużo, to chyba dobrze. Ale patrzcie. To jest najgorsze.
Żyletka.
Masakra. A tu się ludzie kąpią.
Żyletka, kapsloki, łyżeczka.
Łyżka.
No nie, nie będzie do kolekcji.
<laughs> No nie. To nie wiem, co to jest.
I coś od czegoś.
Co?
Dobra. Zawleczka. I coś od czegoś. Ej, dobra. Coś jest w sicie. Zobaczymy. Chyba. Mam nadzieję, że się wykopało. O nie. Elegancki. Było pite. Tak to tutaj na razie wygląda. Basia sobie tam oj. Elegancko. I jest dobrze. Dobra. Lecimy dalej. Nie nagrywam momentu, jak to wyczepuję, bo trzęsie obraz. Taka śruba. No elegancko. Jeszcze coś? Nic więcej. No. I jest monetka. Dwa złote. Dwa złote pyryly. Ale rocznika to ja wam teraz nie powiem. Dobrze. A Basia, Basia mówi, że miała właśnie na magnesiku jeden grosz. No, poszła. Drugi P R L. Znowu dwójeczka. Też tu nie widzę rocznika. osiemdziesiąty, osiemdziesiąty drugi. Pozdrawiamy osiem dwa. Jeszcze chwilka i będziemy kończyć. Jest monetka następna. Gdzie ona jest? Tu jest. Proszę bardzo. Jest plus. Jest dycha. siedemdziesiąty piąty rocznik. A kurde. Pozdrawiamy siedemdziesiąty piąty. No i ja pozdrawiam sam siebie. <laughs> No takie krótkie podsumowanko, tak się prezentują monetki z dzisiaj. A jeszcze był miedziany pierdzionek, ale go nie nagrałem. Dyszeczka z prusem, e, dwójeczki, dziesięć groszy i tu też dwójeczka. Tu są śmieciągi, bateria, jakieś żarówki rozbite, kapsle, duperele. Ogólnie wcześniej nie nagrywaliśmy. To było z dwóch wyjść. Na razie z tego miejsca to są i dwudziestki, dziesiątki, mnóstwo dwójek, piątek, dwa żetony, jakieś do, nie wiem, do kasyna, do gier. No i taki to by był wypadzik, więc czyścimy, czyścimy, na razie same P R L tam wychodzą. Miejscóweczka fajna. Patrząc po monetach, no to raczej dziewicza. Ale nie powiemy gdzie.
Nie, nie powiemy.
Więc do następnego filmiku. Dzięki za oglądanko. Zostawcie subika, łapkę, komentarz mile widziany.
Tak, tak, pozdrawiamy. Pa.